Cześć, chcę z Wami dzisiaj przećwiczyć czasowniki modalne, zarówno w czasie teraźniejszym, jak i przeszłym. Dzięki tym schematom, które Wam dzisiaj pokażę, będziecie w stanie budować piękne wypowiedzi, zarówno w czasie teraźniejszym, jak i przeszłym, bez znajomości tabel czasowników nieregularnych. Dlaczego? Ponieważ w zdaniach z czasownikami modalnymi, zarówno tych zdaniach w czasie teraźniejszym, jak i przeszłym, musicie znać tylko odmianę właśnie tych czasowników modalnych. Zobaczcie zresztą sami. Na przykładzie czasownika müssen pokażę Wam, jak wygląda właśnie taki schemat zdania w czasie teraźniejszym i przeszłym. Odmiana czasownika müssen w czasie teraźniejszym, odmiana czasownika müssen w czasie przeszłym. A teraz spójrzcie na mini dialogi. Najpierw w czasie teraźniejszym. Musst du deiner Mutter helfen? Ja, ich muss meiner Mutter helfen. W czasie teraźniejszym ten mini dialog brzmiał: czy musisz pomagać swojej mamie? Tak, muszę pomagać mojej mamie. A w czasie przeszłym? Musstest du deiner Mutter helfen? Ja, ich musste meiner Mutter helfen. Czy musiałeś pomagać swojej mamie? Tak, musiałam pomagać swojej mamie. No i co zauważyliśmy? Słuchajcie, odmieniamy tylko czasownik modalny przez osobę, zaś drugi czasownik w formie bezokolicznika znajduje się na końcu naszego zdania. Musst du deiner Mutter helfen? Musstest du deiner Mutter helfen? Ja, ich muss meiner Mutter helfen. Ja, ich musste meiner Mutter helfen. Przećwiczmy to i zgeneralizujmy na innych przykładach. Musst du auf deine Geschwister aufpassen? Ja, ich muss auf meine Geschwister aufpassen. W czasie przeszłym. Musstest du auf deine Geschwister aufpassen? Ja, ich musste auf meine Geschwister aufpassen. Czy musisz uważać na swoje rodzeństwo? Czy musiałeś uważać na swoje rodzeństwo? Weźmy teraz czasownik können, czyli móc, umieć, potrafić. Odmiana czasownika können w czasie teraźniejszym i w czasie przeszłym. Przykłady. Kannst du alleine in die Stadt fahren? Ja, ich kann alleine in die Stadt fahren. Konntest du alleine in die Stadt fahren? Ja, ich konnte alleine in die Stadt fahren. I jeszcze czasownik wollen. Jego odmiana w czasie teraźniejszym i jego odmiana w czasie przeszłym. Przykłady. Willst du am Wochenende ausgehen? Ja, ich will am Wochenende ausgehen.
Wolltest du am Wochenende ausgehen? Ja, ich wollte am Wochenende ausgehen. Willst du mit Freunden verreisen? Ja, ich will mit Freunden verreisen. Wolltest du mit Freunden verreisen? Ja, ich wollte mit Freunden verreisen. Napiszcie koniecznie swoje przykładowe zdania w komentarzach pod tym filmikiem. Pamiętajcie o tym, by były to mini dialogi. Pytanie, odpowiedź. Dlaczego warto budować takie mini dialogi? A to dlatego, że ćwiczymy tym sposobem już mówienie. Ćwiczymy zarówno zdania pytające, jak i twierdzące. Budujemy też zdania z różnymi osobami. W pytaniu odmieniamy czasownik przez osobę du, zaś w odpowiedzi odmieniamy czasownik przez osobę ich. Więc jak widzicie, przez takie mini dialogi ćwiczymy naprawdę sporo rzeczy. Czekam na Wasze przykładowe zdania, pytania i odpowiedzi. Do zobaczenia!